Moi drodzy, wielkie omówienie partii przed wyborami. To właśnie dzisiaj rozpoczniemy serię, w której opowiem wam o wszystkich najważniejszych partiach w tych wyborach. Chcemy, żebyście po tym filmie, jak i po każdym kolejnym z tej serii wiedzieli, z czym ta partia się je, jaki ma ogólny vibe, jakie ma postulaty, dla kogo jest, jakie śmieszne ciekawostki, a także, co dosyć odważne z naszej strony, ale jednak postaramy się pokazać wam, na co ta partia może realnie liczyć w tych wyborach, a także no, jakie są potencjalne scenariusze dla niej, jeśli już do tego Sejmu wejdzie albo nie wejdzie i tak dalej, i tak dalej. Więc bez zbędnego przedłużenia zacznijmy ten odcinek. Kryterium kolejności wchodzących odcinków jest takie, że patrzymy na e-wybory 30 września, patrzymy na średnie sondażowe i lecimy od partii, która ma najmniejsze poparcie, do partii, która ma największe. Przejdźmy do pierwszej partii. Jest nią Lewica. Lewica jest komitetem wyborczym, składającym się z tak naprawdę dwóch ugrupowań. Pierwszym jest Nowa Lewica, która jest partią składającą się tak naprawdę z już nieistniejących, ale partii SLD i Wiosna Roberta Biedronia, które się połączyły, no i stworzyły Nową Lewicę, a także z partii Razem. No i ten komitet wyborczy Lewica, czy też będziemy to teraz nazywać już partią Lewica, ma dużo, bardzo dużo liderów, bo poza trzema tenorami, jak byli nazywani w poprzednich wyborach, czyli Czarzasty, Biedroń i Zandberg, w tych wyborach w ramach zwrotu do kobiet, o którym jeszcze powiemy, dołączyły nowe liderki, czyli Biejat, Dziemianowicz-Bąk i Wielgus. Jeśli chodzi o ogólny vibe, jak nazwaliśmy sobie ten segment, no to Lewica jest zdecydowanie partią o poglądach, uwaga, zaskoczenie, lewicowych. Z myślą przewodnią, którą my określilibyśmy taką zachodnią socjaldemokracją, więc to jest to partia socjaldemokratyczna, z dodatkiem wielu postaw takich polityk zielonych, jakichś ekologicznych, feministycznych, równościowych, progresywnych i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście poszczególne frakcje w lewicy mają odchyły trochę bardziej w tą, trochę bardziej w tamtą stronę, ale tak naprawdę to nie ma to znaczenia. Cały ten komitet, cała ta partia zmierza do właśnie takiej zachodniej socjaldemokracji, tak byśmy to nazwali. I jeśli ktoś z was nie wie, co mamy przez to na myśli, to tak w dużym skrócie i bardzo dużym uproszczeniu dla jasności, to żeby zawrzeć ten właśnie vibe, o którym mówiliśmy, no to powiedzmy, że na przykład to jest partia, która będzie bardziej stawiać na pracowników niż przedsiębiorców. Będzie bardziej dbała o najbiedniejszych niż najbogatszych. Stanie po stronie transportu publicznego, a nie jeżdżenia wszędzie swoim samochodem i tak dalej, i tak dalej. Jest to takie bardziej kolektywne podejście, jest to bardziej takie zmierzanie do wyrównywania szans, do sprawiedliwości społecznej. Jeśli jakby nie do końca mówią wam coś te terminy, które mówiliśmy wcześniej, to myślcie o lewicy jako o partii, która właśnie stawia na te wartości, o partii, która chce silnego państwa, chce pewnego interwencjonizmu w gospodarkę. Oczywiście będziemy to jeszcze uszczegóławiać, kiedy przejdziemy na przykład do programu, ale jeśli macie jakiś problem z zrozumieniem tego, no to tak podstawowo mamy silną rolę państwa, dbanie o mniejszości i podejście bardziej takie kolektywistyczne, bardziej grupowe do społeczeństwa. To są pewnie takie wartości, o których lewica chciałaby, żebyście myśleli, kiedy myślicie właśnie o niej. Jeśli chodzi o postulaty, to my nie planujemy was tutaj zamęczać programem partii, dlatego że program partii możecie sobie po prostu przeczytać, będzie on zalinkowany, ale chcemy wyciągnąć z niego taką esencję, po której będziecie w stanie już trochę lepiej określić, czy w ogóle jesteście zainteresowani tą partią, czy nie. Tylko tutaj jeden mały disclaimer, pamiętajcie o tym, że przedstawiam wam programy tych partii tak, jak one je przedstawiają, więc to wy sami musicie ustalić, na ile są realne do spełnienia, na ile są wiarygodne i tak dalej, i tak dalej. To będzie się tyczyło każdego filmu w tej serii. Zaczynając od programu gospodarczego. Po pierwsze, tak jak mówiliśmy, Lewica jest zdecydowanie partią stawiającą na Dużą rolę państwa w gospodarce, nie tylko takie patrzenie i wiecie, bycie nocnym stróżem, jakby to właśnie proponował liberalizm, ale aktywne działanie na rynku. Stąd postulaty takie jak na przykład budowa 300 tysięcy mieszkań na tani wynajem, które należałyby do państwa, doinwestowywanie publicznej służby zdrowia, na przykład taki postulat o tym, że na NFZ mają być dostępni, faktycznie dostępni psychologowie i psychiatrzy, walka z firmami pożyczkowymi, bo państwo stworzy swój konkurencyjny system, w którym będzie pożyczało ewentualnie ludziom pieniądze, które będą płacane potem po niższym procencie niż w tych firmach. Cała reszta takich rzeczy w stylu, nie wiem, silne usługi publiczne i tak dalej. Po drugie, Lewica zdecydowanie jest partią stawiającą na pracowników, nie przedsiębiorców, co widać w ich programie. Mamy dużo mówienia o związkach zawodowych i tym, że trzeba tworzyć im warunki, żeby były silniejsze. Mówimy o wzmocnieniu inspekcji pracy, tak żeby ta miała większą siłę w walce z jakimiś nieuczciwymi praktykami pracodawców, a także o tym, że na przykład pracodawca, jeśli nie płaci komuś na czas, to powinien płacić tej osobie. To jest postulat odsetki od tego wynagrodzenia, które zwleka, nie? W sensie zwleka z zapłaceniem go. I trzecia rzecz, którą może tutaj wciśniemy, może ona nie do końca dotyczy czysto gospodarki, ale no powiedzmy, że ten program jest na tyle duży, że dla gospodarki jest ważny, czyli program ekologiczny. Tak jak mówiliśmy, Lewica jest zdecydowanie partią taką zieloną pod kątem ekologii. Mówi o tym, żeby odchodzić od paliw kopalnych pozyskiwanych od Rosji, żeby przechodzić w stronę odnawialnych źródeł energii i atomu i po prostu ma dużo postulatów nastawionych na ekologię. Jeśli chodzi o postulaty światopoglądowe, to po pierwsze mamy duże skupienie się na prawach kobiet i na ich reprezentacji w społeczeństwie i większej aktywności w społeczeństwie, ale w stronę kobiet są też kierowane inne postulaty, takie jak na przykład aborcja do 12 tygodnia, walka z ubóstwem menstruacyjnym, kwestie zmiany definicji prawnej gwałtu. Ogólnie szeroko pojęte feministyczne poglądy, które prezentuje Lewica. Tutaj dodanie trzech reprezentantek do tego grona liderów, liderek wydaje się nie być przypadkiem, ale o tym porozmawiałem przy grupach docelowych. Kwestia druga. Światopoglądowo Lewica zdecydowanie jest partią bardzo progresywną. I to progresywną na wielu różnych płaszczyznach, bo z jednej strony mamy postulaty legalizacji małżeństw homoseksualnych, z drugiej strony mamy legalizację marihuany, mamy kwestię wypowiedzenia konkordatu Kościołowi katolickiemu, czyli takiej umowy, na podstawie której jakby działają relacje, powiedzmy Polska-Watykan, tak to nazwijmy. Lewica jest partią, która pewnie chciałaby, żebyście kojarzyli ją z tym, że jeśli są jakieś mniejszości, czy to seksualne, czy to etniczne, no to Lewica stoi za nimi i stoi za ich prawami. I trzecia sprawa, nie będziemy tutaj tego bardzo rozwijać, no ale Lewica jest partią dosyć mocno proeuropejską i raczej uważającą, że Unia Europejska powinna być razem silna i Polska w tej silnej Unii Europejskiej powinna uczestniczyć. I to zamykałoby nam to takie podsumowanie programów, tak jak mówimy, jeśli jesteście zainteresowani, programy partii będą podawane w opisie, znaczy program partii, którą akurat omawiamy. Ale żeby nie było tak cały czas tylko na poważnie, to uwaga, to jest segment, który też będzie cały czas i jest to segment inbogenność. Co jest takim inbogennym elementem każdej partii politycznej, co jest inbogennym elementem lewicy. I nie ukrywamy, że chcemy się w tym segmencie skupić na personaliach i takich jednostkach, które dowożą w lewicy. No nie możemy tutaj podać nikogo innego jak panią posłankę Żukowską. Pani posłanka Żukowska dowozi na Twitterze, to trzeba przyznać. W ostatnim czasie trochę mniej, bo kampania wyborcza wiadomo jak jest. Wydaje nam się, że nie ma takiego tygodnia tak normalnie, żeby pani Żukowska w swojej nawet bańce nie miała jakiejś inby i nie kłóciła się z kimś na Twitterze. I czasami dzieją się naprawdę ciekawe, ciekawe rzeczy. Więc jeśli mielibyśmy wyznaczyć taką jedną postać w lewicy, którą my na ten moment widzimy jako taką, która właśnie faktycznie potrafi czasami dowieść jakiś kontencik, to jest to zdecydowanie pani Żukowska, więc tutaj gratulujemy serdecznie tego jakby miejsca w orbie.
To ma znaczenie jakieś. Nie, nie ma. No ale trudno. Ale wracając do trochę poważniejszych rzeczy, to dla kogo jest to w ogóle partia? W sensie kogo lewica pewnie chciałaby widzieć jako swojego idealnego wyborcę? Oczywiście, wiecie, to nie jest idealne też dla jasności. To nie jest tak, że jeśli nie będzie pasować do jednego z tych przymiotów, o których mówimy, to już jakby absolutnie lewica nie jest dla was. To jest takie, wiecie, takie ogólne zbudowanie persony, co do której jeśli wpasowujecie się w jakimś tam chociaż stopniu, no to może lewica jest partią dla was, kto wie. Lewica zdecydowanie celuje i też tak jakby no jej elektorat po prostu to jest elektorat raczej młody niż stary. Jest to też elektorat raczej z większych miast niż małych miast. W tej kampanii uważamy, że zdecydowanie lewica stawia na kobiety, w sensie na pozyskiwanie głosów od kobiet bardziej niż od mężczyzn, co sprawia, że tym takim wzorcowym wyborcą lewicy będzie wyborczyni, a nie wyborca. I to wyborczyni, która zdecydowanie ma progresywne poglądy i to dosyć progresywne poglądy jak na Polskę. I biorąc pod uwagę program gospodarczy, teoretycznie jest ona bardziej po stronie socjalnej niż liberalnej. Jest właśnie bardziej za silnym państwem, za progresywnymi podatkami i tak dalej, i tak dalej. Chociaż to ostatnio nie do końca pokrywa się ostatnimi czasy u lewicy, no ale tak ideowo powiedzmy, że powinno być, czy tak powinno to wyglądać. Czysto patrząc na ich program. Więc jeśli ważna jest dla was sprawiedliwość społeczna, chcecie żyć w lewicowo rozumianym oczywiście państwie dobrobytu i jesteście bardzo mocno za równością, to prawdopodobnie lewica jest partią, przy której możecie się zatrzymać na chwilę, żeby przemyśleć głos na niej. Więc dobrze, jeśli mamy już to ustalone, już mniej więcej wiecie, gdzie lewica się znajduje, to przejdźmy do Wins and Fails kampanii wyborczej. Nowy segment, będzie super. Słuchajcie, tutaj będziemy rozpatrywać to, jakie było takie, wiecie, najfajniejsze zagranie w kampanii wyborczej, jakie było absolutnie najgorsze zagranie w kampanii wyborczej. Więc, a propos lewicy, jakie jest najlepsze zagranie lewicy w tej kampanii wyborczej? W naszej opinii lewica miała bardzo spokojną kampanię i takim ich zwycięstwem w tej kampanii jest to, że faktycznie byli bardzo konsekwentni, to znaczy, no, lewica jest partią, co do której ciężko byłoby zarzucać, że zmienia swoje poglądy, że jakoś tam, wiecie, manewruje i nie jest przekonana o swoich racjach. Nie, no, lewica faktycznie od początku do końca tak naprawdę prezentowała ten sam program i cały czas mówi o tych samych rzeczach. Więc jest tu taka pewna konsekwencja w tym wszystkim i jest to w jakiś sposób oko, no, fajnie widzieć, że jakaś partia nie zmienia poglądów. Aczkolwiek problem polega na tym, że ich to zwycięstwo właśnie spokojnej kampanii uważamy, że jest też największą przegraną kampanii i strasznie nas irytuje, że to w pierwszym odcinku wyszło tak, że musimy powiedzieć, że ta sama rzecz jest wygraną i przegraną. Normalnie będą osobne, ale tak teraz wyszło. Bierzemy do tego i narzekaliśmy na to już od dawien dawna, jeśli ktoś ogląda nasz kanał, to o tym wie, że lewica miała dosyć nudną kampanię, bo naprawdę nie wydarzyło się w niej prawie nic spektakularnego. Fajnie, że mieli swoje stałe poglądy, ale mamy wrażenie, że nie do końca mieli super pomysły na to, jak jakby je przepychać i jak pokazywać te swoje stałe poglądy. Ich konwencje były takie, no były, nie? Ich jakby wypowiedzi, no były. Pojechali do Wiednia raz, żeby pokazać mieszkalnictwo, to było nawet spoko, okej, ale brakowało tego czegoś. I mamy wrażenie, że lewica po prostu nie przebija się w tym wszystkim do opinii publicznej, więc ich największym zwycięstwem jest taka właśnie spokojna, konsekwentna kampania, a ich największą porażką jest spokojna, trochę nudna kampania. Ciężki balans, ciężki balans. Ale taka jest opinia redakcji, mocne słowa, ludzi, którzy są za kanałem ORB, w sensie mnie i Jurka.
No ale dobra, na zakończenie ostatni segment, który też będziemy omawiać przy wszystkich partiach. Załóżmy już, że wy teraz chcecie zagłosować na lewicę. Ktoś z was chce zagłosować na lewicę, no a inni po prostu chcą się dowiedzieć, co się stanie, jeśli inni zagłosują na lewicę. W tym segmencie postaramy się trochę przeanalizować to, na co lewica może realistycznie liczyć i jakby jaka będzie jej rola w przyszłej kadencji Sejmu. Więc lewica jest partią, która raczej nie ma co się bać, że nie przekroczy progu wyborczego, ponieważ dla lewicy próg wyborczy w tym momencie wynosi 5%, a my teraz na bezpiecznie, na ostrożnie, i to się jeszcze może zmienić, ale szacowalibyśmy, że taki realny wynik lewicy w tym momencie to jest gdzieś od 8 do 12%. Tak byśmy zakładali, że gdzieś w tym przedziale lewica się zmieści. Raczej nie ma co się bać o próg wyborczy, aczkolwiek to też nie ma co się oszukiwać, że tutaj, wiecie, będzie rządzić samodzielnie w jakimkolwiek świecie. No to jest też praktycznie niemożliwe. To oznacza z kolei, że jeśli lewica będzie miała ten wynik, o którym mówimy, to bardzo dużo zależy od tego, jak potoczą się inne rzeczy w tych wyborach. To znaczy, wiecie, jeśli PiS będzie miał samodzielną większość albo wejdzie w koalicję z Konfederacją, o tym będziemy jeszcze rozmawiać, ale załóżmy na chwilę, że to się dzieje, to lewica będzie w opozycji, tak koniec, kropka. Ciężko znaleźć inne opcje. Na poziomie światopoglądowym za bardzo różni się od PiSu w każdej rzeczy, żeby to mogło jakkolwiek zadziałać, mamy wrażenie, więc to jest raczej mało prawdopodobne. Dużo ciekawiej robi się, gdyby opozycja, ta wiecie, demokratyczna opozycja, jak jest nazywana, czyli Trzecia Droga, PO i Lewica właśnie razem były w stanie stworzyć rząd, no bo wtedy zaczynamy już rozmawiać o ciekawych rzeczach. Bo Lewica swoimi 8-12% zgarnie na tyle dużo mandatów, że będzie ważnym partnerem, ważnym koalicjantem, ale oczywiście też no nie będzie rozdawać kart w tym wszystkim. Oznacza to, że będzie miała jakiś realny wpływ na rzeczywistość, będzie miała wpływ na jakieś obsadzanie stanowisk w nowym rządzie, no ale na pewno nie przepchnie wszystkich swoich rzeczy. Szczególnie, że Lewica w ogóle sama mówi o tym, jak trochę widzi swoją rolę, więc no tutaj podstawowa rzecz, o której oni mówią sami zresztą, to jest to, że zachęcają w ogóle, że to jest jakby dobrze, żeby na nich głosować, bo dzięki nim mamy pewność, że PO nie wejdzie w koalicję z Konfederacją, bo oni nie dopuszczą do koalicji Konfederacja opozycja demokratyczna, żeby rządzić państwem i oni są takim po prostu gwarantem, który na to nie pozwoli. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no powiedzmy, że mają tą aborcję do 12 tygodnia, tak na sztandarach bardzo mocno i bardzo mówią o tym jako o pewnej nienegocjowalnej rzeczy, więc można zakładać, że w tym scenariuszu oni uzależniają swoje w ogóle bycie w koalicji od tego konkretnego projektu, pewnie jakichś innych też, ale ten wydaje się być takim najgłośniejszym, który mamy wrażenie, że będą chcieli dowieść za wszelką cenę. A do tego wszystkiego Lewica już teraz próbuje się pozycjonować na tej polskiej scenie politycznej jako taki pewien łącznik między Trzecią Drogą a Platformą Obywatelską, jako takie spoiwo i taka siła, która próbuje te dwie partie, tak wiecie, godzić ze sobą, jak taki mediator trochę, więc zakładamy, że to też byłaby pewna rola, którą później chcieliby nawet w tym Sejmie piastować. Więc podsumowując ten segment, jeśli opozycja demokratyczna wygra i będzie w stanie tworzyć rząd, to Lewica będzie miała taki no, wpływ na rzeczywistość faktycznie polityczną w Polsce, ale z drugiej strony no, też nie ma co się oszukiwać, że spełnią wszystkie swoje postulaty i będą w stanie wszystko wynegocjować i jednak będą słabszym partnerem w stosunku do Platformy Obywatelskiej. Jak z Trzecią Drogą to zobaczymy, no ale gdzieś tam pewnie na równi z nimi. A jeśli wygra PiS, no to tak naprawdę nie ma to znaczenia, nie? No bo będą po prostu w opozycji, tak jak teraz. To jest raczej, są takie dwa scenariusze, które są najbardziej prawdopodobne, no bo scenariusz z tym, że nie wchodzą, tak jak mówimy, my wierzymy w niego bardzo średnio, Oczywiście to jest polska polityka, wszystko można zaskoczyć, ale raczej no nie grozi im wpadnięcie pod próg w tym momencie. I to by było na tyle. Mamy nadzieję, że po tym filmie wiecie te wszystkie rzeczy, które wam obiecaliśmy. Tak jak mówimy, jeśli nie, no to dalej możecie researchować bardziej, możecie oglądać nasze inne filmy teraz cały czas, będziecie się dowiadywać rzeczy o różnych partiach i o tym, co się dzieje w wyborach. A także serdecznie polecamy zasubskrybować ten kanał, zostawić lajka, żebyście też widzieli filmy o innych partiach, bo tak jak mówimy, od lewicy wzwyż pojawią się już wszystkie partie, żebyście przed wyborami mogli podjąć jakiś tam w miarę chociaż sensowny wybór. Więc my możemy wam tylko powiedzieć, że to jest nasz inny film, to jest nasz Instagram, a my serdecznie dziękujemy naszym patronom, dzięki któremu ten film też mógł powstać i zachęcamy serdecznie do naszego Patronite'a. No i co no, staramy się starać dla was. Cześć!